Hej, nazywam się Asia Dardzińska, jestem psychoterapeutką i zapraszam Cię na moje autorskie warsztaty o wewnętrznym krytyku i dojrzałym dorosłym. W oparciu o terapię schematu, moją ulubioną, która pozwala trochę rozszyfrować schematy, w których funkcjonujemy, która pomaga nam dyskutować z krytykiem, z myślami, przekonaniami, które ktoś kiedyś nagrał nam na ten nasz twardy dysk. A dzisiaj jako dorośli możemy też wspierać inne przekonania w sobie, budować nowe przekonania. I to robimy z dojrzałym, zdrowym dorosłym. Słuchajcie, 7 tygodni, grupa damsko-męska, zapraszam, tylko 14 miejsc. To jest kolejna edycja, dlatego z całym przekonaniem i pewnością zapraszam Was. To będzie dobry czas, dobry czas zatrzymania się przy sobie, dobry czas świadomych decyzji, bo bardzo często lecimy na autopilocie.